Kolejny dzień na wyprawie, dopiero wstałem i od razu lecę szukać, bo może padać. Zapraszam do oglądania odcinka. Pianka i buty trochę podeschły, a jestem nad zbiornikiem o nazwie Próba i tam jest kąpielisko w oddali i tam idę. No i to rozumiem. Pierwszy sygnał i srebrny krzyżyk z tego sezonu. Trochę już zaszedł, ale jest. No i ze zbiornika Próba mam drugie sreberko. Piękną zawieszkę róży. Aż jestem w szoku. Nie ma sygnałów, ale dwa sreberka już są. No i tak sobie szukam i szukam. Cisza, spokój, ale co najważniejsze, mam czym szukać. Także jeszcze raz bardzo dziękuję, Tadziu, za pożyczenie Equinoxa. No już kilka sreberek wytargałem, zobaczymy, kiedy wpadnie złoto. Poszukałem, a teraz czas na coś, na co czekałem od wczoraj, czyli na śniadanko baranina i kozie mleko. Wiecie, kiedy ja ostatni raz jadłem baraninę? Otwierajmy waść mościa i tutaj jest baraninka. Plan mam taki, ponieważ nie bardzo mam tutaj jak to zrobić, więc po prostu położę baraninę na patelni, ugniotę ręką, posolę z jednej strony, łapką przerzucę na drugą stronę, posolę z drugiej strony, podniosę, popsikam oliwą z oliwek, albo najpierw popsikam, to się nie przywrze do patelni, no i potem na oliwie z oliwek podsmażę z dwóch stron porządnie i myślę, że będzie spoko. A tą oliwę kupiłem, jak byłem u Andrzeja i Emilii we Włoszech 2 lata temu. Mam nadzieję, że jeszcze dobra, co? Taki placek mi wyszedł i teraz czas posolić. Pyk! I na oliwie widać idealnie, jak wypoziomowane jest auto. Widzicie? Niezbyt równo się rozprowadza. Wszystko idzie w tym kierunku. Także Doblo było pochylone podczas snu. No i widzicie, gdyby nie YouTube, to jadłem chrupki z mlekiem na śniadanie, a nie baraninę od widza. Ależ to się pięknie robi. Trochę zmieniłem plan i tak podziabałem, bo ciężko by mi to było dobrze usmażyć. I przypomniał mi się Janosik i riposta Kwiczoła. Brałem udział w 17 bitwach, w 123 potyczkach, 14 razy byłem ranny. Nie ma się czym chwalić, generale. Ja 30 setków baranów porwałem, 20 setków baranów zjadłem, w tym 4 śmierdzące. I żyję. I dobrze.
No dobrze, tak się prezentuje baranina zrobiona. Zaraz wam powiem, jakie wrażenia pierwsze. A w sumie na żywo, co mi tam. Powiedziałbym, że jak jadłem mięso wieprzowo-wołowe czy wołowe w ten sposób robione, to to pod względem delikatności, soczystości jest o dwie klasy wyżej. Dobra, już wyjechałem z kąpieliska, za parę kilometrów melduję się u Korsira. Jestem już u Kuby, ale trochę za wcześnie, także Kuba umyje sobie głowę na spokojnie i... No i potem podziałamy systemem. A lodówka, proszę uprzejmie, 14,2 w tym upale i chodzi równo 8 dni. W oczekiwaniu na inżyniera mechatroniki. A tak swoją drogą, to jedyne, do czego się ten system nadaje, to właśnie jako podstawka <laughs> wiatraka. Przynajmniej na ten moment. No i to, moi drodzy, jest właśnie pompa, którą Kuba kupił, jak chciał budować Blue3nemo po swojemu. Że pompa pełen professional. Już wymontowaliśmy starą. Na szczęście jest tyle miejsca, że ta pompa się bez problemu tutaj zmieści. No i kwestia, czy akumulator wytrzyma, czy... No ta działała z 2 godziny, ale czy ta będzie działała? 160 W poboru mocy, także no niesamowicie dużo, co?
To 2 godziny tylko działało? To 2 godziny działało na tym?
Dwie, no.
Mało. To nie ma sensu robienie tego.
Dobra, przyniosłem sprzęt. Nie mam ładowarki sieciowej, tylko taką na zapalniczkę, także przyniosłem powerbanka. No i Kuba dostąpi zaszczytu montażu na 10-letnim <laughs> laptopie montażu. Zaraz szukamy na Allegro po prostu tych części. Ja się znanym, o kurde, znanym na Allegro sprawdzimy po prostu, wiecie.
W znanym portalu aukcyjnym. Tak wszyscy mówią na YouTubie, nie wiem czemu. Znany portal aukcyjny.
Ja się zdaję na Kubę, bo no ja w temacie elektryki, elektroniki nie siedzę, a Kuba na tym już kilka lat się tym interesuje. Co jest najważniejsze, że to jest trochę jego pasja, dlatego ma pojęcie chłopak. Patrzcie, co Kuba dostał. Kurde, ale to fajne. Patrzycie, 50, prawie 60 stopni ma Doblo, a zobaczymy w środku, jak jest nagrzane, nie wiem, na przykład lodówka. 38,9 i teraz chwila prawdy. Tutaj są 3 stopnie i to będzie...
Otworzę ci.
O, albo, no, dobra.
To masz nagraj, ja otworzę.
I chwila prawdy, szanowni państwo. 9, 7, 7. No to są produkty z góry. Było 6 przez chwilę.
No, około 9-10 stopni. I pytanie, co wskazuje dobrze. <laughs> Ale fajna zabawka. Szanowni Państwo, ponieważ taka ilość widzów mnie prosiła, żebym śpiewał i pod każdym filmem: Janek, czy mógłbyś wreszcie zacząć więcej śpiewać, także nie ma problemu, specjalnie, bo to jest dobra akustyka, także z dedykacją dla wszystkich widzów, którzy tak namiętnie mnie o to proszą. Kawałek takiego troszeczkę operowego utworu. Sing once again with me a strange duet. My power over you grows stronger yet. And do you turn from me to glance behind? The phantom of the opera is there inside your mind. Specjalnie dla Was. Wyjechałem już od Kuby i decyzja jest następująca, ponieważ niestety, ale nic z tego systemu od Łukasza się nie nadaje, także zamówiłem w Zakroczymiu pompę paliwa, pompę, czyli kompresor, który użyjemy do systemu. Zastanowimy się, jaki akumulator wybrać. No i generalnie budujemy od zera. Od zera jedynie wykorzystam kabel, ten przewód do powietrza i ustnik nurkowy, bo ten ustnik to 250 zł kosztuje minimum, a wszystko pozostałe robimy. Także teraz wracam do Warszawy, też po wykrywacz, bo muszę Wicce zawieźć. No i jutro odbieram kompresor i na dniach montujemy. Urwanie głowy, dopiero co wróciłem. XP Gold Max Power przepięknie spakowane i ląduje do mojej Wicki. Dziękuję bardzo za zakup pani Kingo. Mam nadzieję, że będzie pani korzystała przez lata, bo sprzęt jest świetny, w stanie wręcz perfekcyjnym. Także dobra, zaraz to zamknę, bo jedną ręką ciężko. Temat wykrywacza mamy załatwiony. Wchodzę na górę i tutaj, szanowni państwo, jest cewka. Tutaj jest cewka, ponieważ ja będę na wyprawie. Także nowiutka, nowiutka cewka Equinoxa 11 DD i wzmocnienie. Ode mnie gratis dostałem od widza z Norwegii, pozdro Marcin, mi się już nie przyda to wzmocnienie. Ta cewka, zaraz ją ostreczuję i będzie czekała. Jak ktoś z widzów kupi, to mój szwagier wyśle po prostu. Zdążyłem chyba najszybszy prysznic w życiu, lecę dalej. Nie ma czasu, nie ma czasu.
Lecimy. Kurczę, chciałbym coś zjeść, ale nie mam czasu, bo teraz muszę podjechać, póki mogę, na ulicę Targową w Warszawie, zawieźć wykrywacz, później do znajomego w Decathlonie, kupić maskę do nurkowania i pas, bo będą jutro testy z Korsirem i wymyśliliśmy coś takiego. Biorę pompę, jutro z rana odbieram w Zakroczymiu, jadę te 200 km do Kuby, bierzemy mojego powerbanka, podłączamy powerbanka do tej pompy, jedziemy 40 km do Kluczborka, testujemy, czy da się oddychać, czy jest dobre ciśnienie i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli wszystko gra, wracamy do Kuby, montujemy wszystko na stałe i za kilka dni wyjazd na Chorwację i razem z Kubą będziemy ostro nurkować. A może Sebuś też się da namówić na nurkowanie, zobaczymy. W Warszawie ruch wieczorem. Ładny widoczek i zaraz melduję się u córki Wicki. Dobra, wykrywacz dostarczony i teraz muszę naokoło lecieć do Doblo. Tam widać. Tam zaparkowałem i muszę obejść, bo nie ma tutaj przejścia, także zrobiłem z kilometr. I jak zawsze na Targówku korki. Dlatego kupiłem motocykl i zawsze tutaj wszystkich wyprzedzałem i bez problemu przez 2 lata dojeżdżałem do firmy Decathlon Targówek bez najmniejszego trudu. Jest Decathlon i pamiętacie, jak w Szwecji pokazywałem wam parę Niemców, którzy mieli taki namiot dachowy? Decathlon też wypuścił za nieco ponad 5000. Mega opcja. Kupiłem maskę w Decathlonie specjalnie dla was z uchwytem na kamerkę, żeby zapewnić wam niesamowite, wyjątkowe ujęcia na wyjeździe na Chorwacji. I teraz tak, moi drodzy. Wykrywacz Wicka kupiła. Maskę do nurkowania mam. Jutro odbieram pompę, jadę do Kuby. A dzisiaj jestem tak zmęczony, że już nic nie nagrywam. Jeszcze zanim zakończę odcinek, dwa słowa a propos Kuby Korsira. Generalnie wyobraźcie sobie, że Kuba miał pompę za 1200 zł, którą kupił specjalnie do systemu nurkowego i zamiast mi wcisnąć tą pompę za 1200 zł, to znalazł za 300 z hakiem i taką mi polecił, żebym po prostu nie przepłacał. Mu się praktycznie nie wiadomo do czego przyda, ale nie chciał mnie naciągać na koszty. A wiecie, ja jakby nie znam się tak, że zawierzyłem Kubie we wszystkim, jeżeli chodzi o system nurkowy i naprawdę takie cechy u tak młodego człowieka to w dzisiejszych czasach jest niespotykane. Dlatego widzowie, jeżeli ktoś z was ogląda mój kanał, nie jest z kręgu poszukiwaczy, z kręgu osób, które zajmują się vanlife'em, I nie kojarzy kanału Kuby, to wpiszcie sobie Korsir. Korsir na YouTubie i na moją prośbę zasubskrybujcie, napiszcie komentarz, że jesteście od Janka ZyjZpasji, bo naprawdę ten młody człowiek zasługuje na bardzo dużo, bo prezentuje wartości, które naprawdę ze świecą szukać w dzisiejszych czasach. Tyle, koniec łudzenia. Kolejny dzień. Tutaj mam dla Kuby prezenty, grube prezenty w zamian za pomoc przy systemie nurkowym. Ledwo żyję, zaraz jadę po pompę i do Kuby z powrotem 300 km. A na śniadanie dzisiaj zjem boczek, wiejskie jajka od Dawida, dziękuję jeszcze raz Dawid, i kozie mleko. Dobrze, że jest ładna pogoda. Idę zobaczyć, jak wygląda sauna, bo za każdym razem jak tu przychodzę, to nawet na chwilę otwieram i po prostu zachwycam się moją ciężką pracą. Mam pompę, mogę jechać dalej. Wziąłem takie cuda dla mnie i Kuby, żeby nam się dobrze pracowało dzisiaj. Pogoda przepiękna, szybkie tankowanie, cena rewelacyjna. Jest taki upał, że głowa mała, dlatego nie ryzykuję i biorę elektrolity i magnez prewencyjnie. Jestem już u Kuby, ładuję powerbanka, żeby był naładowany do testu w wodzie, a tutaj jest pompa, którą będziemy zaraz łączyć z całym systemem. I tutaj zrobię wam takie porównanie wielkości pomp. No zobaczcie, to jest w ogóle jak coś takiego miało mi dawać tlen powietrza dużo, a jak coś takiego, nie? To jest w ogóle deklasacja. Jak Mercedes i jakieś dziadostwo. Tutaj Chińczyków nigdy nie zrozumiem. Dali od pompy kabel plusowy, minusowy. Tutaj złączka, tutaj złączka i znowu kabel minusowy, plusowy. To po co ta złączka? Nie wiem. Szczerze powiem, nie wiem. Mogli dać dłuższy kabel, ale może ma to jakieś zastosowanie. Kuba mi potem powie na pewno. To jest dla mnie ważna informacja, że pompa pracuje od 0 do 38 stopni, także myślę, że w Chorwacji nie będzie wyższej temperatury, szczególnie że to będzie zamknięte, a całe pudełko pomaluję na jakiś biały kolor, żeby odbijało dodatkowo promienie słoneczne i żeby ten sprzęt się nie przegrzewał. Jeżeli chodzi o cały system do nurkowania, nie będę Wam pokazywał, jak został zrobiony, z tego względu, że jest to niebezpieczne, a nie chciałbym mieć kogoś na sumieniu, dlatego nie róbcie tego na własną rękę. Ja robię z pewnych względów, głównie finansowych, ale jak chcecie coś dobrego, to albo blue3nemo, albo sprzęt do nurkowania.
No sytuacja wygląda tak. Po testach praktycznie nie jest możliwe oddychanie nawet pompą, która ma najbardziej zbliżone parametry do blue3nemo. Ba! Nawet taka pompa, która jest 3-4 razy droższa od tej, co ja kupiłem, też nie daje rady. Także jak chcecie nurkować, no to tylko i wyłącznie ten sprzęt. I teraz sytuacja wygląda tak, ponieważ na samoróbkę chciałem wydać z 1500 i nurkować, a na Blue Nemo nie mogłem sobie pozwolić. Ale dzięki Kubie, Kuba załatwił, porozmawiał z przedstawicielem.
No, nie ma to sensu dalej ciągnąć tej samoróbki, tak szczerze mówiąc, bo próbowaliśmy oddychać na obu pompkach, nie, jest tragedia, brakuje po prostu powietrza. I sam myślałem, że to się uda zbudować, ale koszty budowy i doświadczeń, czy to się uda, czy nie, byłyby, no myślę, że niewarte efektu, więc napisałem do Blue, no i udało się coś tam taniej ogarnąć.
Dokładnie, także Kuba, dziękuję. <laughs>
To kurde, będziemy szukać razem, to wtedy mi podziękuję, tak złoto znajdziesz.
Pięknie.
No na razie co? No nie ma sensu się bawić w tą samoróbkę. To jest rzadko, ja rzadko kiedy to mówię, że nie ma sensu się bawić w samoróbkę, ale no tutaj nie ma, <laughs> po prostu.
Dokładnie, takie są fakty.
Stracilibyśmy 2 miesiące i to i tak, jeżeli ktoś myśli, że jego samoróbka na takiej pompce jest ok, to tylko i wyłącznie przez to, że nie nurkował z oryginałem.
Mhm.
Bo ja też bym powiedział, że no przecież są na internecie filmy z samoróbkami, tylko co z tego, skoro to wiemy fizycznie, że nie działa, nie?
Tak, dokładnie.
No skoro sama pompa już nie wydaje, no to co można więcej wymyślać?
No nic, nic, to jest właśnie najważniejszy element i niestety.
Tu jest jakiś zupełnie inny kompresor, nie wiem jaki, ale czuć jak on chodzi, że aż całym tym urządzeniem buja. A tu te pompki to wiesz, tak jakby nic się nie działo. No ja sam nie wiem.
No, dokładnie.
No. Nie wiem jaki kompresor tu użyli, ale nie ma sensu tego próbować
No, także,
samemu robić, bo znowu wydaliśmy dzisiaj ile? 400 zł ponad i gówno z tego będzie.
no, tak, także zamykamy temat samoróbki. Ja spróbuję odzyskać troszkę pieniędzy, chociaż sprzedając te stare elementy.
No pompka jest akwariowa, to ktoś, kto ma akwarium, to mu się przyda, nie?
Pewnie, że tak. No, także tyle. No dobrze, montuję dla Was właśnie odcinek i szybka aktualizacja. Niestety, ale okazało się, że cło, podatek oraz koszty przesyłki ponad $250 nie pozwolą mi na zakup blue3nemo, nawet po tej zniżce, jaką Kuba załatwił, także niestety jeszcze nie czas, żebym sobie pozwolił na taki sprzęt, ale za to dobra informacja, pompę, którą kupiłem bez problemu w sklepie, mogę zwrócić, także część pieniędzy odzyskam. No i co?
Na Chorwacji będzie szukanie w piance i jak będę miał sygnał, będę po niego nurkował. Tylko tak będę poszukiwał. A, właśnie, kurde, bo ja, wiecie, widzieliście w tym odcinku, ile się działo, a jeszcze było dużo poza tym rzeczy. Generalnie teraz pokażę wam zwycięzcę konkursu i w tym odcinku to wszystko. Trzymajcie się, cześć. Czas na losowanie zwycięzcy. Także kopiujemy link. Pyk. Ciach i tutaj weźmiemy Pick a winner. Tutaj sobie wkleimy link. Weźmiemy keyword i weźmiemy keyword lato. Bez duplikatów. Jedziemy. Ile komentarzy? O, 310 osób. Wybieramy zwycięzcę. Łukasz Drobczyński napisał samo lato. Łukasz, napisz do mnie na maila dane do wysyłki kubeczków. Kolejna szansa dla widzów na zdobycie 6 kubków już w najbliższą niedzielę.